Materiał powstał dzięki wsparciu patronek i patronów w serwisie patronite kropka p l.
Witam serdecznie na kanale Station Nord, sali wykładowej Station Nord. No dzisiaj chciałbym zaprosić Was do rozważań na niezwykle ważny temat. Mianowicie, yy, jaka jest różnica między transakcją a wymianą. I oczywiście ja wiem, że dla wielu z Was to jest yy, no, pewne abstrakcyjne terminy, których, no, o których chcieliśmy powiedzieć parę słów, ale dlaczego to jest ważne? Po pierwsze, jest to ważne dla praktyki szczodrości. Po drugie, jest to ważne dla stosunków międzyludzkich, budowania relacji, bo jednym z wymiarów związku, i to bardzo podstawowych wymiarów, jest właśnie wymiana. Te materiały, które Wam przedstawię, one są zawarte w książce Sztuka szczodrości, która właśnie w tym tygodniu idzie do drukarni, że e-booki będą jeszcze wcześniej. Także gdybyście chcieli pogłębić i przeczytać więcej na ten temat, no to zapraszam. Natomiast zacznijmy od tekstu, od tekstu źródłowego, oczywiście dżataki. I w dżatakach w ten sposób opisuje się bodhisattvę. Jego zręczność w komercyjnych transakcjach zdobyła mu uznanie ludzi. Zręczność w komercyjnych transakcjach. No, no tak jakby ktoś był nieobeznany z tematem, to byłoby yy, to może zaskakujące, no, no bo niby ten bodhisattva pracujący dla dobra innych, no, no czemu on ma być zręczny w komercyjnych transakcjach? Otóż może zilustrujmy przede wszystkim zręczność w komercyjnych transakcjach. Znajomy targował się u złotnika w Turcji i wynegocjował bardzo dobrą cenę. Ale zauważył, że złotnik coś był trochę markotny, widocznie był w potrzebie, dlatego się zgodził. Może następnego dnia miał jakieś płatności za najem lokalu czy wypłatę dla pracowników, więc po zakończeniu negocjacji zapytał, patrząc mu w oczy, czy ta cena jest dobra dla ciebie? Złotnik popatrzył mu w oczy, po czym odpowiedział: akurat dziś potrzebuję pieniędzy, ale piętnaście euro więcej i byłoby okej. Znajomy dołożył mu piętnaście euro do ustalonej ceny i powiedział do mnie: targowałem się.
Ale targowałem się po to, aby uzyskać dobrą cenę, a nie aby obedrzeć go ze skóry. No i tutaj gdybyśmy sobie rozważyli przykład drugi, jak wyglądają, można powiedzieć, komercyjne transakcje we współczesnym świecie. No powiedzmy, hurtownia mi przysyła warunki współpracy, hurtownia książek oczywiście. No weźmiemy twoje książki w komis, rozliczymy się raz na kwartał, termin płatności pół roku, książki niesprzedane zwrócimy często w opłakanym stanie. Ja się pytam, czy to jest zręczność w komercyjnych transakcjach, czy zbójectwo? Dla mnie to jest zbójectwo. Odpisałem. Nie stać mnie na utrzymywanie hurtowni książek. I teraz bardzo ważnym natomiast jest odróżnienie, czym jest wymiana, a czym jest transakcja. Mędrzec zapytał króla, czy oddałby pół królestwa za szklankę wody na pustyni, gdyby umierał z pragnienia. Król odpowiedział, że tak. Mędrzec powiedział: królu, dlaczego cenisz swoje królestwo tak wysoko? Historia na pierwszy rzut oka wydaje się niezrozumiała. Aby ją lepiej zrozumieć, przenieśmy się na inną płaszczyznę. Mężczyzna mówi, że odda wszystko za wymarzoną partnerkę. Nawet jeśli ma dużo, oddanie wszystkiego niczego nie gwarantuje. To jest raczej emocjonalne podejście. Nie chodzi o to, żeby oddać wszystko, ale dać to, co jest potrzebne. To oddam wszystko jest wyrazem emocjonalnego podejścia. A ktoś inny mówi, ja oddam wszystko za transcendentalną świadomość albo za oświecenie. Bardzo dobrze, to oddaj. I oby to działało. Także ta historia o królu wyraża esencję handlowego podejścia do życia. Dajesz to, czego masz dużo i w zamian za to bierzesz to, czego masz mało. O ile handlowe podejście jest częścią życia społecznego, to jednak nie handel, a rodzaj wymiany definiuje stosunki międzyludzkie i buduje relacje z innymi. Przyjrzyjmy się teraz, jakie są zdrowe i niezdrowe aspekty transakcji. Podkreślmy, że transakcja jest esencją działania kupca, a jak powiada sufickie przysłowie, gdzie nie ma kupca, tam nie ma oszustwa. Często spotykane oszustwo w momencie transakcji to szacowanie wartości nabywanych przedmiotów. Na przykład pan X chce wymienić dom na mieszkanie, swój dom szacuje po najwyższych możliwych cenach, a mieszkanie po najniższych możliwych cenach. Jednak transakcja posiada także zdrowe aspekty lub aspekty idące przynajmniej w kierunku zdrowia. Czyli zacznijmy od przykładu psychologicznego dotyczącego konstruowania modelu zdrowego kontaktu.
Neurotyk mówi: kocham cię za nic. No i trzeba go tego oduczyć. A w zamian nauczyć go: kocham cię za twój wdzięk, urok osobisty, inteligencję, zdolność komunikacji i tym podobne. Pierwszy etap budowania relacji opiera się na podejściu coś za coś. Transakcja na początku jest zdrowym ustaleniem sytuacji. Daję to, otrzymuję to. Daję to, otrzymuję tamto. Ukrywanie tego raczej prowadzi do hipokryzji i zakłamania. Chce się coś dać, żeby coś otrzymać. W tej sytuacji dochodzimy do realnego oszacowania własnych zasobów, jak również odkrycia granicy. Dowiadujemy się, czego nie można dostać na płaszczyźnie transakcji coś za coś. Nie możemy na przykład dostać uczciwości drugiej strony, a to uczciwość pozwala rozliczyć się z samym sobą, określając, czy daję mniej niż biorę, daję tyle samo, co biorę, czy też daję więcej niż biorę. To ostatnie rozpoczyna praktykę dawania. Samo zaś oszacowanie uczciwości drugiej strony, kiedy ją poznajemy, kiedy jest to powiedzmy coś za coś, coś za coś, to patrzymy, w jaki sposób druga strona zwraca nam to, co otrzymała, ale bez etapu coś za coś ciężko będzie dojść do szczodrości, miłości i wielu innych rzeczy. Oczywiście ludzie czasem pytają, czy transakcji nie towarzyszy wymiana. Nie, to są słowa, które używamy w innym znaczeniu. Mówiąc wymiana, nie mamy na myśli wymiany handlowej. Ważna jest kwestia waluty. Można kupić płeć, ale nawet miliarder za cały swój majątek nie kupi kobiecości. Żeby otrzymać kontakt z kobiecością, trzeba mieć na wymianę walutę, męskość. Przykład jest o tyle trudny do zrozumienia, że nie uwzględnia tego, co społecznie w danym okresie jest uważane za męskość czy kobiecość. Męskość i kobiecość, o której mówimy, nie jest wartością społeczną, tylko egzystencjalną. Ale może jeszcze jeden przykład o różnicy między transakcją a wymianą, prawda? Na rynku stoi babcia czy dziadziuś i sprzedają, można powiedzieć, produkty ze swojego ogródka. Wiadomo, że gdyby mieli wystarczającą emeryturę, na pewno by tam nie stali. Może jest zimno, cały dzień stanie na takim placu to też nie jest, można powiedzieć, <laughs> najwyższy poziom szczęścia. No i teraz są ludzie, którzy podchodzą i próbują obedrzeć ich ze skóry. No czyli wiadomo, że relacja, jaką oni budują, to jest relacja, można powiedzieć, generalnie zbójecka. No, to kiedyś do nich wróci. Natomiast możemy również podejść i kupić od nich to, co mają, dając im całkiem dobrą cenę. I ta nasza decyzja jakby to już jest wymiana, czyli jakby budujemy dobrą relację z człowiekiem. Ja wiadomo, że na YouTubie nie zmieści się nie wiadomo ile, ale zapraszam do zapoznania się z książką, która już wkrótce ukaże się. Mam nadzieję, że do połowy czerwca już wróci z drukarni Sztuka szczodrości. Tam znajdziecie więcej materiałów. No oczywiście ktoś może powiedzieć, no dobra, ale po co taka książka? No po to, że szczodrość jest całkowicie społecznie czymś niezrozumiałym. No nie, ktoś mówi, no dobra, jak to niezrozumiałym? Daję i już. No tak, ale w jednym z tekstów źródłowych jest wyraźnie powiedziane, że jeden akt szczodrości wystarczy, żeby osiągnąć wielkie bogactwo lub wewnętrzną transformację. Mamy za sobą tyle aktów szczodrości i coś nie za bardzo to działa w tym kierunku. A drugie takie nieporozumienie, z którym się spotykam, to ktoś mi mówi, szczodrość nie robi się po to, żeby osiągnąć bogactwo, tylko z głębi serca. No dobrze, że nie z głębi czterech liter, bo chyba ta wypowiedź mniej więcej stamtąd pochodzi. Ten człowiek nie rozumie nawet różnicy między przyczyną a skutkiem, kiedy my mówimy, że robimy coś po to, żeby nastąpił pewien skutek, i nie odróżnia tego od motywacji. Poziom przyczyny i skutku jest jakby częścią świadomości. Robimy coś, żeby jakby gromadzić pewne skutki, ale generalnie motywacja jest inna. Motywacją może być na przykład promowanie dobra innych albo współczucie. No, życzę Wam, żebyście zrozumieli różnicę między transakcją a wymianą i na pewno ta książka Wam w tym pomoże. Wszystkiego dobrego.